Spędziłem weekend na dołku tak zwanym, na komisariacie na Pradze, tak, w Warszawie. Trafiłem do swojego pierwszego zakładu na Służewcu. Ciekawe doświadczenie naprawdę, nie? Jedziesz gdzieś na zakład karny, nie wiesz, czego masz się spodziewać, no oglądałeś się różnych filmów, wyobrażasz sobie nie wiadomo co. Okazało się, że jest inaczej. Nie było aż tak wtedy tragicznie. No i co? I tak zacząłem swoją przygodę na Służewcu. Na Petce, czyli jak byłem po raz pierwszy osadzony,
Na podworku.
nie byłem. Byłem na samym końcu. Mnie to właśnie to jest najlepsze, że z takim wyrokiem ja powinienem trafić na półotworek od razu. A mnie wysłali na, z Warszawy do Barczewa, do więzienia, o którym niedawno było dość głośno, że funkcjonariusze znęcają się nad osadzonymi. I z trzyosobowej celi trafiłem na szesnastoosobową celę. Wielką jak sala gimnastyczna i moje pierwsze wrażenie, jak tam weszłem, to Boże, gdzie ja trafiłem.